Witajcie kochani, zobaczymy, co nów w Koziorożcu pokaże, jeśli chodzi o miłość. Wybierzcie sobie tutaj kartę i długopis. To jest opcja numer 1, kochani, to jest opcja numer 2. A ja już rozkładam karty dla opcji numer 1, czyli dla tego długopisu. Co tutaj w miłości? Pamiętajcie, to czytanie ogólne, a ja tylko czytam, co widzę w kartach. Na prywatne sesje jasnowidzenia zapraszam do mnie na WhatsApp. Kochani, tutaj były składane jakieś obietnice, które nie zostały w ogóle przez kogoś spełnione. Ta osoba tak jakby ukrywa się za ścianą i nie wie, co ma teraz zrobić. Jest jej przykro, jest jej źle. Ona wie, że tutaj są dwa wyjścia. Jedno wyjście jest otwarcie znowu ponownie rozdziału z Wami, a druga opcja jest zakończenie definitywne Waszej relacji. I jeżeli nawet wybierze powrót ta osoba do Was i chęci nabierze na stałą relację, stałe zobowiązania, to też trzeba wszystko z przeszłości pooczyszczać, powypalać, pouzdrawiać, żeby nie wchodzić też właśnie z ciężkimi energiami na przykład w nową ścieżkę Waszego życia. W nową lub powtórzoną, tak, ale na nowych zasadach i na nowych warunkach. Ten czas w Koziorożcu zacznie przyspieszać i niedługo właśnie zobaczycie efekty. Czas działa na Waszą stronę, kochani. I tutaj faktycznie, no, jeżeli w miłości czuliście, że po prostu Wam nie wyszło albo że mieliście bardzo ciężki okres miłości, to się, kochani, tutaj proszę nie załamywać, bo wasza praca lub wysiłek, może ktoś robił rytuały, może ktoś intensywnie myślał o tej osobie, ale ta osoba faktycznie tutaj zbiera się do Was i, kochani, wróci. Więc proszę zmartwienia zostawić za sobą, ale jak już mówiłam, to jest czytanie ogólne i też mi w ogóle koniec kontaktu z Wami też był mi pokazany, żeby nie było.
Tutaj właśnie wasze modły, wasze afirmacje, wasze wymodlenia, tak, sprawiły to, że nabraliście też nadziei na to, że ta osoba wróci. Ale ten czas, gdzie tej osoby nie było z wami, sprawił to, że nabraliście siły, mocy, nabraliście wiary w siebie, podwyższyliście swoją wartość, tak? A ta osoba pokazuje się, nic nie przepracowała. Cały czas czuje się jakby taka zmęczona, taka wyalizowana, taka samotna. Jej się tak nieraz nie chce funkcjonować, żyć, chociaż wie, że musi. Ta sytuacja w ogóle ją wymęczyła z wami. No ale zamiast się tutaj transformować, to widzę, że ta osoba woli tutaj marudzić, woli zostawić tak to, jak po prostu jest. I tutaj ona się boi, że znowu wróci do jakiejś totalnej dramy. I ja bym powiedziała, że tak będzie, bo jeżeli ona faktycznie nie przetransformuje się, to wasz związek znowu wejdzie na taki poziom, na jaki, kochani, był. Tak czy inaczej, góra pokazuje, są jakieś nowe tutaj perspektywy dla was, otworzenia właśnie powrotu z przeszłości lub otworzenia się, kochani, sercem i duszą na nową relację. Ale wy musicie też jakby na to być gotowi. Tutaj nie wpuszczajcie osoby, która właśnie się nie przetransformowała, bo widzę, że to samo znowu będzie. Stara płyta nawijała to samo. Coś was zaczęła tutaj, będzie zaczynała znowu was manipulować i was obkręcać wokół swojego palca. To nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby ona jakąś strategię na was sobie zaplanowała, bo znowu będą kłótnie, znowu będą jakieś tutaj niesnaski i po co tutaj się okłamywać. Tu trzeba żyć w prawdzie, zaufać przede wszystkim, kierować się swoimi uczuciami, bo serce najlepiej, kochani, wie. Tak czy inaczej musicie zobaczyć, tu nie ma tak jakby jednolitej drogi, bo was jest bardzo dużo, więc jej zakończenie, jest też tutaj otwarcie serca na nową miłość, Kochani, powrót z przeszłości, więc wiele energii mi jest tutaj pokazane, nie złoście się na mnie, a niektórzy z Was po prostu będą chcieli być singelkami albo singlami i pozostać tak, jak jest. Albo odejdziecie znowu od tej osoby, albo odejdziecie w ogóle od nieprzyjemnych sytuacji i nieprzyjemnych relacji i będziecie chcieli mieć, kochani, święty spokój. Miłość też własna do siebie jest piękna. Jeśli chodzi o tą kartę, odrzucić nawyk kontrolowania, pozwól tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. No i właśnie. Proszę tutaj nie dzwonić, nie pisać do kogoś i zobaczyć, czy ta osoba w ogóle wykaże jakiekolwiek zainteresowanie lub jeżeli jesteście sami, zobaczycie, czy ktoś Was tutaj nie obserwuje znienacka, bo też ta karta o tym mówi. Tak czy inaczej, to są relacje, które będą duchowe, będą tutaj w bardzo takich ekscytujących wibracjach, amorkowych, bym <laughs> powiedziała. I też proszę tutaj z tą zazdrością do tej osoby tak troszeczkę zmniejszyć, bo chyba że ta osoba ma do Was wielką zazdrość i to działa w drugą stronę, też tak może być. Kochani, dziękuję. Wszystkiego dobrego. Niech się spełnia tylko wszystko, co najlepsze. Tu musicie jednak sobie tam dostosować do siebie i powybierać dla siebie karty. Opcja numer 2. A czemu mi się anioły przekręciły, to nie wiem. Ogólnie nie odwracam aniołów. O, mamy piękną kartę. Pozostań optymistką dla opcji numer 2. Ojeny, kochani. Piękne karty. Wy w ogóle byliście w jakiejś karmicznej relacji i chcieliście z tą osobą spędzić starość. Karty pokazują, że będzie nowy rozdział w Waszym życiu i to już naprawdę niedługo, właśnie w tym sezonie koziorożca. Dlatego, że też jesteście dla tej osoby bardzo, bardzo atrakcyjni. Bardzo. Ona nie może przestać o Was myśleć. Też w seksualnych, kochani, aspektach. Przede wszystkim, bo karma robi swoje. Tutaj ta osoba pokazuje, że też zbiera się na kontakt i otworzy się na miłość do Was. Jeżeli się bała tej miłości, no to ona przyjdzie już, ona już wie, jeżeli to będzie powtórka z rozrywki, kochani, to ona wie ewidentnie, że Wy nie lubicie półśrodków, to będzie już stałego coś, to będzie coś takiego pięknego na długie lata Waszego życia. Będziecie pracować nad tym, aby być razem, aby tworzyć rodzinę, tak? A jeżeli jesteście osobami samotnymi, to karty pokazują, musicie wyjść, kochani, najpierw z cierpienia, z jakichś takich tutaj smutków w głowie i żalu. Zostawić to za sobą. Ja zapraszam też na oczyszczania, które robię. Są bardzo piękne i pomocne. Tutaj jakbyście pół kilo po prostu zrzucili z siebie od razu. I otworzyć się na nowy rozdział waszego życia. Niestety trzeba zostawić wszystko, co was trapi, nie służy, albo właśnie jakieś takie niepotrzebne, niechciane relacje, w których czujecie się manipulowani, czujecie się właśnie jak zdetoksykowani przez tą osobę. Ta osoba nie daje Wam przestrzeni, też trzeba to zostawić, porzucić, aby iść w nowe i budować najpierw siebie, a później, kochani, coś nowego. Tak czy inaczej, wyjść z tych negatywnych, znowu mi właśnie są pokazane negatywne myśli. Wyjść, kochani, z tych negatywnych myśli, aby tutaj pokochać siebie, potrzebować siebie, wzmocnić siebie. <clears throat> I, kochani, zobaczymy. Niektórzy z Was też potrzebują tutaj wyjścia do ludzi. Czakra gardła, kochani, aż mi widzicie, jaką sam chrypkę, bo ja jestem bardzo sensoryczna. Czakra gardła jest u Was pozamykana. Tutaj nie macie zaufania do niektórych osób. Też boicie się w ogóle wyjść na zewnątrz, pokazać się światu. Więc przede wszystkim zapraszam na moje oczyszczania, bo są naprawdę genialne. Ale też macie kogoś, kto Was kocha i nienawidzi. Kocha i nienawidzi. Śmieszne, ale no jest ktoś taki wokół Was. Nie wiem, czy po prostu, czy to jest ktoś po prostu koło Was, <laughs> kto Was kocha i nienawidzi. No ciekawe, ciekawa karta. Najpierw trzeba zadbać o siebie, tak? Poukładać sobie w głowie, w sercu, pooczyszczać, plan sobie zrobić, tak? Kogo ja tak naprawdę chcę spotkać, kto ma być przy mnie, jaka ta osoba powinna tutaj wykazywać cechy, abym w ogóle kogokolwiek mogła wziąć do siebie i żyć, kochani, w zdrowej relacji.
Tutaj dla niektórych z Was też będzie, otwiera się portal prawdy, tak, w tym koziorożcu. Więc tutaj ktoś przyjdzie Wam ukazać prawdę i powiedzieć jakąś prawdę. To jest karta też również sprawiedliwości i po tej prawdzie też może właśnie być nowy początek. Nawet jak się różnicie między sobą, to i tak tutaj po tej prawdzie, bo ta prawda musi być oczyszczona, ujawniona, bo nie pójdziecie naprzód. Pozostań optymistą w kwestiach uczuciowych, kochani. Pozytywne myślenie i wiara zapewniają Wam romantyczność. Tak? Więc kochani, wszystkiego dobrego. Ja ze swojej strony tutaj, jak patrząc na te karty, no zapraszam właśnie na oczyszczanie z jakichś właśnie negatywnych emocji, z blokad, z toksycznych relacji, uwolnienie, pooczyszczenie czakry swojej seksualnej, tak? No ale jak już przyjdziecie do mnie właśnie na oczyszczanie, to mniej więcej będę wiedziała, jak mogę Wam pomóc. Wszystkiego dobrego, kochani, Jasnowidz Anna.